No hello, tutaj Purpose jest ze mną?
Jo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, dzingis z tej strony.
Witamy w kolejnym odcinku z Hexxita. I słuchajcie, na początek chcielibyśmy od razu powiedzieć, że Mardej, tak, Mardej zgodził się na to, żeby z nami grać w dalsze przygody, tylko że go dzisiaj nie ma.
Gdzie ty spadłeś? Na dół?
Nie, no coś, ty jestem tutaj w domku.
W domku, a wiesz, że tam to, to, za, za rogiem stoi?
No to trzeba ich zabić. E, no próbowaliśmy się z nim skontaktować dzisiaj, ale po prostu od samego rana e, nie, nie, odpi- nie, nie odpowiada, więc...
O, on strzela, debil.
E, ups.
No nie, no nie, nie odpisuję, no, no dokładnie, ja.
Śmialiście się, że jak z Mardejem grałem, to poszedłem na tą e, całą e, fortecę już z dużo lepszym sprzętem.
Wow, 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 wow.
Ale my sobie tutaj damy radę z dużo gorszym sprzętem, nie dzingis? Holy fuck!
Tak, ja, ja mówiłem, że wow, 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 wow.
Umieram, umieram, umieram.
Uciekaj stamtąd, ja prze...
Cholerny sprint, jak jak nie lubię tego sprinta.
Dobra, uciekamy.
Mhm, a tutaj trzy zombiaki.
O kurde.
Cztery. Co ty powiedziałeś?
O kurde, mówię.
A, zrozumiałem co innego.
No wszyscy łapią mnie za, za język. Ja, ja naprawdę bardzo rzadko przeklinam.
To tak jak, to tak jak do mnie ostatnio, że na, na film...
Ja nie wiem, ja wykopuję tutaj, kurde, niszczę tę szybę i wyłażę na zewnątrz.
<laughs> Czekaj, czekaj, ja, ja sobie to włączę.
Chodź, chodź. No wyłaź. O kurde, nie, nie wyjdę na zewnątrz. Ale to jest zejście.
Cholerny świat!
Gdzie to jest? Gdzie tu?
Ej, wiesz, co jest najgorsze?
No.
Ten cholerny sprint, jak on mnie doprowadza do szału.
Tepaj się na mnie. Tu za rogiem stoję.
Brak tego sprinta w zasadzie mnie doprowadza do szału.
Oni już polecieli za tobą.
No już, już, już mam swój sprzęt i uciekamy.
Mhm. A którędy teraz?
Gdziekolwiek, byleby... Co tutaj też już ktoś czeka?
A tutaj...
No przecież...
No wszędzie czekają, kurde no.
Przecież ja, ja ich wszystkich pozabijałem tutaj na dole.
No ale właśnie mówiłeś, że oni się nie respią, a, a guzik prawda, bo się respią.
Poczekaj.
No dobra, zlazłem niżej. Że ja nic tu nie widzę, totalnie nic tu nie widzę.
Tutaj...
Kurde, ciemności egipskie.
O, ale za tą leci grupka.
Wow, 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 wow.
Wyskakuj, wyskakuj. E, wiecie co? Jednak chyba faktycznie...
Dobra.
Dobra, spadamy stąd. Spadamy stąd, bo...
Wow, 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 wow. Idźmy stąd.
Za to...
Mówię, trzeba się ubrać.
No, trzeba się ubrać, bo tak to, to faktycznie nie damy rady.
Ła, aż mi głowa zaswędziała z tego wszystkiego, bo zacząłem myśleć. <laughs>
<laughs> Ale wiesz co? <clears throat> Nie mam pojęcia...
Hmm?
A czy, jaki to jest poziom trudności w ogóle?
Nie mam pojęcia też.
Dawaj, czekaj. Difficulty... jeden.
Uważaj.
Dobra, prze przestawiłem na easy, może teraz nam się uda ich pokonać.
Uważaj. No czekaj, jeszcze coś mordę drze.
O, miecz mi się skończył. Świetnie!
Oj, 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 to niedobrze.
Kilof mam za to jeszcze diaksowy.
Czekaj, czekaj, ja ich pokonam, mówię ci.
Ja już złażę do ciebie.
No umieraj, śmieciu!
Dobra, padł.
Uff.
Bydlęcie.
Dobra. Coś, coś tam odzyskałem. Mam szesnasty poziom. Hej, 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 hej.
Dobra, trzeba, kurde, nie no, trzeba się gdzieś naprawdę wkopać na chwilę, coś zrobić.
Nie, ale ten sprint to jest jakaś, to jest dramat. To jest dramat, po prostu dla mnie to jest dramat, bo ja już się tak bardzo przyzwyczaiłem do tego sprinta pod shiftem, bo ja sobie pod shiftem ustawiłem, że nie jestem w stanie normalnie grać. Czekaj, no bo chyba ich porozciągaliśmy po całej planszy, więc teraz z osobna tak coś, no to już może uda się wejść.
Tak, tak, teraz ich będzie łatwiej chyba.
Tylko nie podchodź mi pod miecz, proszę cię.
No dobra, uważaj, plecy masz, plecy, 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 plecy. Diaks.
Jeden zginął?
Czekaj.
Dobra, Godyn. Dobra, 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 dobra. No biegnij, palancie.
Dobra, nice. Uważaj, wyszedł następny.
O, kolejny. I to tarczownik. Dobra, leży.
Dobra.
Czy ja... Ty, ale oni w ogóle nie wyrzucają sprzętu, zwróciłeś uwagę?
No nic nie ma z nich, tylko, tylko sam exp.
Widzisz, nie respią się, bo tutaj już by byli.
Ale kurde, mam jakieś pochodnie. Światła mi potrzeba, no.
No, mam jedną pochodnię.
Weź chociaż tutaj gdzieś postaw.
Tu, o, masz.
Nie widzę.
Bo ja jeszcze na górę poszedłem.
Nie, bo tu na dole jeszcze jakiś wariat stoi tam przy tym. Ale to łucznik.
Tu jest ten, chodź, tu, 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 dzingis, tu.
Uuu. No jestem, jestem, jestem.
Wow!
Uważaj! Tarczownik.
On chyba z góry zeskoczył, wiesz?
Mi się też wydaje. Uważaj, a tam jest jeszcze łucznik.
Dobra, olać tego łucznika. Jedziemy na górę.
Znowu na górę?
No tak, no bo już rozciągnęliśmy ich po mapie, to sobie...
Czekaj, ale ten łucznik zapierdziela za nami, czekaj. Teraz go zabijemy.
Mm.
Bo nam plecy zrobi wtedy. Dobra.
Szybko się człowiek przyzwyczaja do wygód.
Tak, tak, wygody są bardzo fajne.
Jakoś mi, kurde, to nie chce tak działać, jakbym sobie tego życzył.
Ale ja naprawdę nie widzę tutaj nic. Dla mnie taka ciemność, że, że, ciem, że bardziej ciemnie, ciemno chyba już nie może być.
No tutaj na górze już jest luźniej i... i...
Czekaj, ja wezmę tą pochodnię po prostu ze ściany, wiesz?
No to weź ją.
Ja sobie gdzieś tutaj rozświetlę. O, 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 już jest lepiej. Kurde, lepiej. Znowu lepiej.
Kurna, z tym sprintem, no... Ja przez ten sprint nie jestem w stanie nawet do zwyk...
No to ten kurak tutaj łazi jeszcze.
To tam nawet kilka kuraków łazi. Ty patrz, jakich mało zostało.
No dobra, już wiem.
Fucking!
Co się dzieje?
Spadłem do tej dziury, co tam była, co pytałeś, czy spadłem do dziury.
Aha. A, no wiem, wiem, wiem.
To wykrakałeś.
Ale to ja nie chciałem, wiesz? <clears throat> Czekaj.
Wszystko twoja wina.
Tak, oczywiście, no.
Jak zawsze. Dobra.
Fala, fala uchodźców to też ja.
No a jak?
<laughs>
To teraz jest nie wina Tuska, tylko wina Dzingisa.
To ty? Nie.
Zapamiętajcie.
Tak, oczywiście.
<laughs>
Padnij wreszcie na ryj!
Damy radę. Mówię wam, że damy radę z tą, z tą twierdzą.
No kurwa tam, kurde ma tarczę, no.
<laughs> Wreszcie się udało przełamać Dzingisa! Dzingis,
Ty no bo leje go, leje go, a on se tą tarczę, nie wiem, na ryj zakłada normalnie, no.
Dzingis zdeprawowany tak jak ja, tylko że tym razem to ja, ja zdeprawowałem Dzingisa, a nie Hunter.
Nie mam miecza, nie mam nic, a w dupie taki Minecraft.
<laughs> Jest, jest, jest!
Jak tu walczyć? Jak tu walczyć?
Jest, jest!
O, patrz, tam, ła! Ty, jeszcze pająk to, tak, jeszcze może co? Zakażenie dróg oddechowych, co?
Wiesz co, bo już dotarliśmy naprawdę daleko. To już jest...
Wiem, tylko że szukam, czekaj, jakaś skrzynka, skrzynka, skrzynki są, są skrzynki.
To już jest koniec. A już nic. Właśnie w tych skrzyniach powinny być fajne miecze.
Yy, coś było. No na razie nie wiem, czy to, to w ogóle to, to jest. O to nie, to jest nie jest miecz.
Wow! Dobra, mam, mam coś fajnego.
A ja, a ja, a ja mam...
Wow!
Mam pochodnie, dobrze, będę widział.
Dobra, chodź ci coś dam fajnego.
Czekaj, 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 bo wziąłem pochodnie. To sobie wezmę na, na, na pasków, dobra.
Patrz na to, ale, ale będziesz miał fajne, patrz na to.
O, co to jest?
Cholerny świat.
Wziąłem już. Co to było?
Dobra, czekaj, muszę uciekać, bo jest, mam, mam blindness.
Jakaś kosa.
No to jest kosa i ona jest naprawdę <clears throat> kozacka.
Dobra, to biorę ją. Jedyneczką mam tą kosę.
A czekaj, a ja mam tutaj... Wow!
Marchewkę zjem.
Cholerny gnoju!
Wracaj tu!
Czekaj, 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 bo on na mnie rzuca blindness cały czas ktoś.
No dobra, to czekaj, on tu wyjdzie jako... Jako, jako pacnę, no.
No to ja też...
Kosy go.
Oj, oj, uwaga, bo tutaj jest ten yy, łucznik.
Oberwał. Jeszcze mnie ktoś zatruł, no.
Ale on jest, kurde, właśnie truje.
No. Miło.
Tylko nie możemy wyjść na zewnątrz, bo to będzie największy nasz... Yy, to będzie samobójstwo generalnie. No umrzyj, gnoju, co ty jesteś, kurna, Robocop?
Było tarczy. Nie ma nic.
Dobra, umarł.
Ła. Tam nie możemy, tak?
Nie, tam nie wychodź.
Dobra, tam są jeszcze, zobacz. I to ich jest trzech, czterech.
Tak, tak, tak. No to spokojnie, oni dys dyskutują ze sobą.
Tak, to chodź, pomożemy im w dyskusji, co?
No właśnie, o nie!
O, o, o! Czekaj, cofaj się.
Nie, nie, nie. Yy,
Da, mam dobrą tą kosę. Uciekaj, odejdź, odejdź.
to dobry miecz, bo ja sobie też wziąłem.
Wow, wow, wow!
Tepnąłem cię, sorry, uciekaj.
Właśnie poczułem. Na własnej dupie.
<laughs> Dzisiaj e, mocno jest zdeprawowany.
Dobra.
Ło, dobra, jest okej, jest okej, niech mnie atakują. Nie, nie, nie bierz ich!
Czemu? Ja daję radę.
No w sumie tak.
Tu. Uważaj, nie podejdź mi pod ten. Pod kosę.
Dobra.
No, widziałeś? Też się do czegoś przydaje, nie? O, ale mnie!
Tepaj do mnie szybko!
Co mnie?
Tepaj do mnie szybko!
T P M R. Jestem.
Teraz...
Co mnie tak machnęło?
Teraz poczekaj.
No czekam, czekam, czekam.
Nie wychylaj się.
Wiem, ale ty normalnie srubrej imię nie ma.
O kurde. No to nam wleźli.
Dobra, ja, ja uciekam po ten, po moje itemy. Dobra.
Uciekaj.
Gdzie jest moja kosa?
Nie wiem, uciekaj na razie. Zaraz ją weźmiesz.
No czekaj, oni mnie nie widzą na razie, wiesz? Buty jakieś mam, mam buty. Ja nie wiem, co to jest. Hookshot, co to jest hookshot?
Yy, zaraz, zaraz, zaraz ci wszystko wytłumaczę, co to jest hookshot, ale daj, daj mi chwilę.
Dobra, dobra, spoko.
Bo zaraz umrę. Chła, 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 chła. Dobra, nie żyją. Tu jest twoja kosa.
O, tu moja kosa poleciała, jak daleko. Ale jak mi świergolnął!
No.
Aż mi trampki spadły.
Czekaj, mam, mam tarczę.
Tu jeszcze było tutaj. Nic nie ma.
Jest, tu jest.
A tutaj miałeś mi wytłumaczyć, to jest hot, hot shot.
E, nim można się albo przyciągać, albo y, przyciągać do siebie potwory.
Aha, kogoś.
Nie pamiętam.
Dobra. Dobra. Była skrzynka, sprawdzałeś w tej skrzynce?
Dobra.
A nie ma, dobra, nic już.
Ło, Golden Bow. Jest. Jest cudownie, tak.
Złoty łuk? Ja mam jeszcze tutaj strzały były. Chcesz strzały?
Y, no, możesz mi rzucić wszelkie strzały, bo...
Już wyrzuciłem. Tam.
Co to jest? Gilded Iron Shield.
Wracaj tu! Strzały tam leżą.
Tribal... Ty czekaj, czekaj, bo tu jakieś naprawdę kozackie y, rzeczy znalazłem. Uh-huh. Czekaj, zamiast...
Poison staff. O, różdżka, która truje.
Tak, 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 ta różdżka jest naprawdę fajna. Tu, tu masz łuk zwykły, już wyrzuciłem ci.
<clears throat> Dobra, wezmę. Tam, a tam ci te zostawiłem.
Gdzie?
Przepraszam, strzały tam leżą tu.
Gdzie?
No tu, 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 tam.
Super, dzięki. No i dobra. Wiesz co? No, jak jesteśmy hardkorami,
No. Zobacz, jaką mam fajną różdżkę.
a to ta różdżka jest świetna, to nią mógłbyś właśnie... Czekaj, a ja mam ice staff, świetnie. To teraz... A ten hookshot, czekaj, nim można było strzelać, ale...
No.
Aha, przy... patrz.
No widzę właśnie. No jestem zajęty troszeczkę, bo nagrywam. No zaraz pójdzie, tylko troszeczkę prze przestanie deszczyk padać. My? A czemu my?
Uwaga. Dzięki, jesteś gotowy?
No czekaj, biegnę już za tobą, no.
Czekaj, weź sobie pozakładaj cokolwiek.
Ja właśnie, żebym miał cokolwiek, to bym sobie pozakładał, buty mam.
Eee, kurde, bo ja nic...
Więcej nie mam nic.
Co to jest?
Tarczę mi dałeś. Jak to się zakłada?
Dobra, dam ci to. To ja pójdę na pierwszy ogień po prostu jako tank.
A jak się zakłada tą tarczę?
Eee, musisz ją trzymać w ręku.
Aha, yy, czyli muszę sobie położyć na przykład tu, o, o tak. I, i o tak, tak?
I tego, i tego huka mieli też przy sobie, żeby nim uciekać.
Mam to wszystko. Ja tu rozświetlę trochę rzeczy sobie.
Ty, gdzie on jest? Nie ma głównego przeciwnika.
Ty, nie mogę postawić...
Cloud Bootsy!
Co?
Nie wierzę, znaleźliśmy Cloud Bootsy.
Dlaczego nie mogę stawiać pochodni tu? A, bo to płytki. Dobra, jasne.
Cloud Bootsy, czujesz to? I Emperor.
Oj, ale bym spadł, kurde!
Ale tu żad... Kurde, jakie rzeczy myśmy tu znaleźli, chłopie.
Dobra.
No, masz ten Cloud Bootsy mam.
<clears throat>
Patrz na to.
Okej, założę te buty, co mi rzuciły.
Obejrzyj się, to zobaczysz, co to są Cloud Bootsy.
No. O, fajne. Spodnie jakieś mam. O, dobra. Iron buty. Dobra, dobra, dobra. A to są iron buty, ale fire protection. No to to je założę.
Wiesz co?
Dobra.
Nie ma go. Nie ma głównego przeciwnika.
No to gdzie on poszedł?
Nie mam bladego pojęcia, gdzie on poszedł.
Ja wezmę płytę muzyczną, bo to O M D gra.
Co gra?
No, pominąłeś płytę muzyczną z najnowszymi przebojami O M D.
O M D?
No, kurde, no i co mam tu zrobić? Gdzie ty polazłeś? A tam jest dziura w środku jakaś, nie?
No, w... Gdzie?
Tu.
No to taka przerwa, no.
Aha, i tam się można zabić, jak się spadnie.
Tak.
Ja tam nie idę.
Wiesz co, chyba możemy zejść tym y, hookiem, z tego co kojarzę. Nie. Nie sięga.
No to zejdziemy normalnie.
Schodzimy normalnie, ale... Kurde, gdzie jest ten, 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 ten główny przeciwnik? On tutaj był zawsze, w tym miejscu.
Bosik, nie?
No ale podbiliśmy tą...
Chodź zobaczymy. Ja tylko wejdę na górę jeszcze, zobaczę, gdzie on tu może być. Nie ma go.
Gdzie na górę?
No tu wlazłem.
Tam jest jeszcze...
Nie, na górę, na dach.
Nie, to byłem tam na tym dachu już.
O, dobra, jestem.
Także teges. Także teges, szmeges.
Kurde, nawet kogoś zabiłem. Szok.
Mamy dwadzieścia osiem diaksów w ogóle, także możemy sobie zrobić już lepsiejsze rzeczy.
No secik tak.
Chociaż diaksy tutaj są... Mm, no średnie.
Dobra, sobie muszę tu rozświetlić. Wybacz, ale ja... Ja... E, jeszcze jeden, e, jeszcze jeden mój kochany przyjaciel.
To jest tylko ten, tylko yy, no.
Może byś tak umarł, co?
A.
Tak, nagrywam. Zaraz skończę, jeszcze niedługo.
<laughs>
Małżonka tym razem. Tu jest jakaś skrzyneczka. Skrzyneczce mięsko, te sprawy i inne.
No ale podbiliśmy, słuchaj, całą tą.
Dobra, ty zlazłeś na dół?
Yy, no schodzę, schodzę powolutku, tylko że ja te cloud bootsy to sobie zostawię na lepszą okazję, bo one mnie denerwują trochę.
Tu jeszcze przejrzę to wszystko, bo tu jest... Coś słyszę jeszcze, pająki.
A to pająki, no to będą się spałnić, nie? No bo wiesz.
Nie, tu sobie już rozświetliłem, nie ma mi tu żadnego...
Holy fuck, jest! Jest!
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Na dole, na samym dole!
Idę.
Cholera, mignął mi. Chyba to był on.
O, tu, tu wybuchłeś. Tu coś wybuchło.
Tak, tu wszystko wybucha w tym momencie, bo nie ma tutaj światła i...
Mamy światło, wszystko już jest. Już zrobiłem światło.
Kurna, i się spał...
Wniosłem światło.
Ty, on mi się pojawił tu przez chwilę. O ile to był on. Bo już nie pamiętam, jak, jak, jak on się objawiał, co to, co, że tak powiem, jak on wyglądał, nie?
Rozświetliłem wszystko.
No mniejsza. No to mamy podbitą...
Mniejsza o większość.
Mamy podbitą twierdzę.
To już tyle rozstawiłem pochodni? To jest dużo, no. Zobaczycie.
Mamy twierdzę! Twierdza zdobyta.
O, kliperek! O, właśnie wybuch.
Dobra, ja odkładam wszystko, co niepotrzebne. Gdzie są te strzały? Strzały mi są potrzebne. Golden Feeder. Kurde, już zmarnowałem. Szkoda.
Tu kliper tylko.
Wiesz co? Ja poszukam sobie tutaj gdzieś jeszcze.
Tu jest w ogóle, to jest jakiś, nie wiem... Ołtarz?
Możliwe.
Jakby?
Tutaj kowadełko.
Wezmę jeszcze jedną, czekaj, wezmę jedną pochodenkę.
O, znalazłem jeszcze...
Pochodenkę, pochodenka mi jest jedna potrzebna.
Dobra, mamy tutaj dwie skrzynie. Ja do tych skrzyni odkładam wszystko, co...
Zaraz tam przyjdę do ciebie, tylko ten ołtarz jeszcze podświetlę, zobaczę, co tam jest, dobra?
Okej.
Du, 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 du. No.
Okej. Dobra.
Ołtarz, ale tu.
Wszystko mam już ten teges.
Dobra, nie ma nic, idę już do ciebie na zewnątrz.
No i pięknie. No to mamy podbitą twierdzę. Twierdza jest nasza. Możemy się tutaj na przynajmniej na jakiś czas osiedlić. Eee, no bo już nic nam tutaj nie zagraża. Cieszysz się?
Nie ma, jestem. No jasne, że tak!
No to okaż to!
Hurra! Wygrali my!
Podbite. Ga- cała Galia jest nasza.
Nie no, bo mnie to zdenerwowało, no. Sorry, tam ten...
Veni Veni Vidi to tak, Vici to nie do końca.
Wyrwało mnie się.
<laughs> Oj no. Ale, ale naturalniejszy odcinek.
<clears throat> No, no, no zawsze są naturalne, tylko że w tym momencie jak mnie z każdej strony coś bije i z jednej strzela, a z drugiej gryzie, podcina mi nogi, to wiesz. Już tam się zaczyna.
Kłócą się. Dobra, dziękujemy serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Dokładniej twierdza nasza. I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i trzymajcie się do kolejnego odcinka i pewnie już z Mardejem wtedy.
Cześć. Tak jest. Trzymajcie się, cześć.
Yo!